Ty jesteś?
Czemu ty go uderzyłeś?
Nie wiem.
Czy ty jesteś?
Ty jesteś...
F T F, Kobra Dulipao, Gombao, Gombao,
Kobra! Kobra?
Wy ty fy.
jak Sylo, trzy trzy
Kobra to taki
Chyba.
i wszystko ok.
celownik, który muszę sobie do O P S K S-a dodać w Tarkowiku. Oj, tak, tak.
Co? Co, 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 co?
Nieważne, nieważne. Jak zagrasz ze mną w Tarkowa w końcu, to zobaczysz.
Ok, dobra.
Co?
Zajebiście. Fajnie, fajnie tak,
Nie, o
Wow!
fajnie tak jechać sobie z boczku, żeby, żeby starać się po
kurcze, pieczone.
Oj, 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 oj.
prostu ominąć to, a wszyscy debile oczywiście muszą wjechać w moją stronę.
<laughs>
Wow!
A żeby was.
O, dobra.
Wszyscy debile to jedna
Zajebiście, łobuzik.
<laughs> Nie spodziewałem
Wow.
rodzina.
się tego.
Ram, pam, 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 pam.
<laughs>
Siema.
Odszukaj i zbierz nośniki danych muzykę.
Chłopak czy dziewczyna?
Co?
Kurka wodna zaraz się...
Oj, tak, tak, jaki procent!
Zpek czy Alina? Co jest?
Zaraz się wygina.
Co? Wygina to się twoje...
Wyginać to będziesz do Draska.
Wygina to się twoja wa... Nie. No przecież...
O
<laughs> Hejka, misiu!
Co?
kurcze.
Oho!
No nie.
Cześć, drugi misiu.
Co ci się wygina?
Twoja wagi...
O ty śmieciu.
Ojo! Oj, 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 oj!
Holy shit!
<laughs>
Że tak miło do akurat.
Co tu
Jechać tam, a nie!
Który to... Który to... Który to mnie... Który to mnie? J-Pok, tak? To
Ola, wejrzej się
No cześć,
byłeś ty?
szybciej, co?
Daniu!
To byłeś ty?
Pierwszy, no.
Dobra, okej.
Kurczę, draniu.
No tak.
Dobra, ja tylko tak zapamiętuję, wiesz?
Ty draniu Z P G-owski.
Za, mam tu notesik. Mam tu notesik.
No weź, bo cały czas mnie tu...
Będzie się na mnie mścił jak Pax po prostu.
Tak, to dokładnie tak.
Jadę jak człowiek.
Jesteśmy bardzo podobni z Paxem, oprócz tego, że Pax czasami po prostu łyka jak pelikan pewne rzeczy i to tyle.
Dobra, zapraszam.
O!
No, na przykład, nie wiem. <laughs>
Długo by tu wymieniać.
Cóż za
No, długo by to wymieniać.
Długo by
niemiły gracz.
Wy, wywalisz go, proszę, tam.
wymieniać.
Łobuzik, dzięki.
Kurczę, ale chłop mnie tutaj.
A stoi.
<laughs> Nie wywalił mnie.
Wow, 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 wow.
Wywaliłem go, no.
Nieprawda.
Dobrze, dziękuję, dziękuję.
J-Poka wywaliłeś?
Nie wywalił.
Nie, bo on się sam wywalił. Znaczy przewrócił się gdzieś tam na barierce.
A. Ale to J-Pok zagrał dobrze, no.
Bo mi się hover mode załączył po prostu.
Wywalił się sam zamiast, żeby go inny gość wywalił.
No co za chłop?
O!
Także git.
No.
Skok, skok.
Pięć głowa
Ola, ale co ty tu
Miałam
zagranie.
robisz jeszcze?
Pięć głowa.
dachowanie, dobra.
Jezus Maria Święta.
To ty zawsze masz dachowanie.
Zagranie ala pięć głowa. O ty.
Ale pięć głowa.
A żeś mnie ładnie strącił.
Strąciłem cię?
Tak.
<laughs> Nie, nie dostałem cię nawet.
No normalnie mnie palnąłeś, chłopie.
U mnie w ogóle no, o, o, ładnie obok ciebie przejechałem, tak.
Tak? Co ty gadasz?
No tak, serio.
No, a u mnie to wryłeś się po prostu we mnie, tak.
<laughs> Nie, totalnie, stary. Ja
No nie.
Dobra.
myślałem właśnie, że tak ładnie cię ominąłem, <laughs> bo byłem w poślizgu.
Luzik.
Strażaka chyba porwali.
Trzeba nadgonić pierwszego gościa.
Właśnie, który to jest tam pierwszy? Dalej J-Pox, Repcok.
No J-Pok był.
Strażaka coś nie ma.
Co Ola robi?
Ciebie nie ma.
Strażak, halo!
Wezwanie dostał pewnie.
Chciałam ten złapać od ciebie.
Wyzwanie dostał, tak jest, do gaszenia mojego,
A. <laughs>
Palnąłem J-Poka!
mojego pożaru. Już jadę do niego, idę go
Haha.
Kurczę, pieczone.
dobić. Czekaj, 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 jadę go dobić, jadę go dobić, jadę go dobić.
Jedź do niego.
To Ola jest jeszcze na końcu.
A to nie, mamy ją bić, czy o co chodzi?
Nie, Ola miała, Ola nie zrozumiała, Ola, <laughs> Ola dostała od J-Poka, nie walnęła J-Poka.
Myślę, że Ola miała szansę na to.
No, próbowałam tej foka, ale no, miał większy samochód.
Co ona od niego dostała?
No, ona miała gorszy samochód, nie?
Ty próbowałaś, no no.
Czekaj.
Dobra, czym J-Pok będzie teraz jechał?
Ja tu tak...
Chyba zwykłym czymś, nie?
Nie wiem czym, ale oby nie było to coś złego.
Zwykły, no.
Trzeba go bić na łeb, trzeba go
Oby to była rampa
Ty,
walić na łeb.
dla
ty,
Oby nie buggy
Sheparda.
ostatnia osoba, weź go walnij, weź go walnij!
rampa.
Ajajaj, jak
Walić go na
O!
ładnie!
łeb!
Jak ładnie, Z P K, dobrze!
No.
Z P?
Dobrze, ładnie zrobił,
O,
No
ładnie.
przydał się.
robię.
Rampę zrobił, czekajcie.
No.
Nie no.
Jadę go.
Właśnie.
Rampa.
<laughs>
Pam, pam,
Uważajcie, ma rampę,
Wykrapałam.
pam.
uważajcie, ma rampę, uważajcie, ma rampę.
Uważajcie, ma rampę.
Uważajcie, ma rampę, o.
Shepard też ma rampę.
Tak, ale idę go... O.
<laughs>
Powiem tak, zaraz będzie wracał tu
Ale się tam, ale ty jesteś... Jesteś...
Zpek,
Ty
J-Pok.
zemsta jedzie.
chopatko, ty
Zaraz
Zaraz się rolę
chopatko, ty
wyjdziemy z rampy
odwrócą.
chopatko
tylko.
Zemsta to
psychiczna.
Zaraz
moje drugie imię
Zemsta!
J-Pok tu będzie
chłopie.
Zemsta to Fredry była, ty, nie
jechał czymś innym, więc...
Dobra.
łuku jeden.
Tak, u mnie jest nawet.
Zemsta to jest u mnie na dachu.
Wypadł dra.
Też mam zemstę Fredry, no.
U mnie jest nawet teatr.
Dobra, nie ruszą mnie nawet.
Fredreum się nazywa. Od Fredry.
Jak cię nie ruszą?
Nie ruszą mnie.
Oj, tak, tak. Przejdzie obok po prostu, pa.
<laughs> Przejechał. O.
Nie no, ja go podbiłem akurat, nie?
<laughs>
A, o.
Mam cię!
O nie! <laughs>
<laughs>
O nie!
Eee! <laughs> Nie!
Nie, że...
O Jezusko święte nazareńska, ale się
Chłopco chciało szukać.
Co tam poleciał?
wysrałem.
Nie, nie.
Nie no, ten, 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 ten debil przejechał.
Chociaż...
Ale niemiło.
Jakby tak.
No.
<laughs>
Dla fana numer jeden.
To byle hogaty.
Ah.
Wy.
On próbuje polecieć na buście.
Ta.
Powiem tak, grałem ostatnio taką mapkę.
I wygrałeś.
Oj tak, potwierdzam.
Grałem ostatnio taką mapkę.
A gdzie grałeś taką mapkę, ha, ha, ha?
Cheater.
G T A.
Ciężarówką jedzie ktoś.
Cheater.
Gdzie grałeś taką mapkę, ha?
G T A.
A kiedy grałeś taką mapkę G T A, ha?
A!
Nie wiem, nie pamiętam, to było dwa tygodnie temu już jakoś.
O, o.
Dobra, <laughs> J-Pok tam hita dostał. Jak coś.
Ogólnie to jest pierwszy, dalej J-Pok, tak?
Ta.
J-Pok wyrwał hita ode mnie, także
Nie ma rampy.
Bo ja mam rampę.
Shepard go nadgania.
Kąsam go, kąsam go, no.
A weź się, kąsaj sam.
Szósta osoba go jeszcze może dupnąć.
Ale mi powiedziałeś, ale mi, ale mi powiedziałeś, ale mi powiedziałeś, ale mi powiedziałeś, ja cię, ja cię, no.
Nie, nie no, niech cię komary kąsają, ty draniu.
A cię, niech ci, sam się kąsaj. <laughs> Elo, pozdrawiam.
O, Shepard pierwszy.
Z P K możesz ich bić jak coś, nie?
Nie.
No wiem właśnie, chcę.
Tak ładnie.
J-Pok pierwszy.
Buggy rampę, więc...
J-Pok pierwszy.
J-Pok pierwszy.
Jednego i drugiego najlepiej od razu.
Fajnie, fajnie, dzięki, dzięki,
No, J-Pok ścianą.
Jeden, drugi, trzeci.
dzięki.
Garbusem jedziemy.
Dzięki.
Który to jechał? Do, do buzik, okej, dobra.
Dzięki.
To ja, to ja, tak.
O.
O!
Przepraszam!
Ale zdjął pierwszego, nie?
Co jest?
Dzięki, Zepek!
Dzięki, y, Hogaty.
Nie opanowałem prędkości.
Pierdziele.
Dzięki, Hogaty, dzięki, dzięki.
Yy.
No, no, no
Nie widziałem nawet.
Przepraszam.
Z P K, ale to ci nie przepraszam, tylko nie rób tego
No.
Co jest?
po prostu, no.
No bo hamuję tym autem, a to jedzie do przodu.
Aha.
Buggy rampa?
Dasz ci...
Nie, on jedzie vigilantem.
Nie, Batmobil.
Ciuf, ciuf.
To zepchnij J-Poka!
Dokładnie, o nie.
Dupnij Jabłcoka.
O nie, on tym jedzie.
O, dobra, przeskoczone.
O.
J, J-Bog.
Jedzie phantomem.
Phantom?
<laughs>
Fantom.
Co to jest?
Pchantomem, no.
Phantom.
Pchantom, będę go pchał w
Ciężarówka.
Hamto?
tamtą. Będę go pchał w tamtą. <laughs> Ha, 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 ha.
Siema, łobuzik.
Haj mnie.
Siema.
Hamtom, łobuzik.
Bo ja jadę pchantomem i generalnie to...
Phantom Pain.
Nie.
No nie!
No. I was trying.
Ja.
I nie uderzyłem.
O Boże. Ależ mnie wysrało.
Uważaj! Uważaj! Nie prawo, bo! Wyrobiłem.
Ale mnie coś czuje Shepard teraz, żeby...
Wyrobiłem.
Nie, nie zrobię tego.
Shepard wywal go!
Wow!
Dobra, Space Program mu zrobiłem.
O, chłopiec jakimś kładziochem.
Ale możesz jeszcze.
Space Program zrobiony.
Dobra, macie J-Poka do walenia, macie J-Poka do walenia, tak, wrócił, wrócił.
Co, wrócił? Wrócił?
Ktoś mnie rozjechał jeszcze!
Jak? Jak on wrócił?
Ale
Sorry, Ola.
Macie
wywalony jest.
Jak ja
Dzięki,
J-Poka do bicia, panowie.
mu, jak ja mu
łobuz.
Teraz Sheparda do
Space Program taki zrobiłem, że...
Sheparda, ej!
bicia.
Shepard pierwszy!
Teraz Shepard do bicia jest.
Abym dostał jeszcze.
Shepard do bicia!
Shepard do bicia.
Bierz go tym fantomem!
O!
Shepard do bicia!
O, tutaj można stunty
Bierz
Nie wypadł, ale
fajne zrobić.
go tym pontonem.
dostał przebite.
Ej, J-Pok do bicia!
Depart do bicia, J-Pok do bicia.
J-Pok do bicia! J-Pok do bicia!
Nieprawda!
J-Pok do bicia!
Shepard do bicia.
J-Pok do bicia.
J-Pok do bicia! J-Pok do bicia!
J-Pok i Shepard do bicia.
Nie, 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 J-Pok, J-Pok.
Shepard, Shepard.
Ja jestem...
<laughs> Shepard, Shepard, J-Pok, J-Pok.
Ja. Aha.
A, no dzięki, wszystko wytłumaczyliście, na szczęście.
Aha. Wszystko wiemy.
J-Pard.
Jadą
Shepard do
Wow.
wózkami golfowymi.
bicia.
J-Pard.
J-Part, o Jezu.
Ty, pa, wziąłeś to? O!
O! O!
Ale żeby tak?
Ale palnięcie było.
Wjeżdżaj!
Czekajcie, ja do was już jadę, bo teraz ma Fantoma.
Zas... Hogaty do bicia.
Chłopie.
Już nie.
Eee, kto tam jest do bicia pierwszy? Shepard do bicia!
<laughs>
Poczekajcie, zatrzymajcie się.
Shepard do picia.
Chodź,
Tak, tak, już
Tak,
boostujemy się.
czekam, już czekam. Ola, już
zatrzymajcie się, tak.
Pierwszy do picia, Shepard.
czekam. Już czekam, już czekam,
Tak, tak.
Ola wam zaraz z dupy garaż zrobi
specjalnie.
Widzisz, przed czym uciekamy tymi wózkami?
tym fantomem.
Co?
Co?
Fantomy nas gonią.
No właśnie wiem, dlatego trzeba uciekać.
No.
O nie. <laughs> O nie.
O,
Wow!
<laughs> Ale tam zniosło, zniesło.
o, tak. O, J-Pok zniesiony.
Ale grindzik był robiony.
Przeciwnik rozsierdzony, także...
<laughs> Wiedziałem!
Let's go. <laughs> Jak go palnął jeszcze, to...
No co mnie? Co mnie? <laughs> Yy, Hogaty do bicia! Jezus.
Ja do mycia!
Do mycia to ty dupę to masz zara.
Do mycia. Tak, jest, jest tak gorąco, że to szok.
Plecy też, narta taka poszła teraz.
Tak, to prawda. To prawda, jest gorąco fest.
Kropelka wleciała.
Ty, czemu ja mam ten kolor, skoro miałem wcześniejszy inny?
A jeszcze wcześniej live'ik.
No.
Człowiek spocony fest. Oj tak, tak.
Człowiek spocony fęż.
Oj tak, tak.
Ten dłuższy to niestety ja.
Tak, tak.
Mhm, i to jest dalej... No nie ja!
O nie!
Wow, holy.
Holy shit. Który to tam?
Dobra.
Widzę, że ty też wypadłeś.
Shepardzik.
Niestety.
Co, co, co to Ola powiedziała? Nie zrozumiałem ani słowa.
Shepardzik.
Przejedźcie Ole, proszę. Dajcie mi.
Czemu?
Co?
Chyba palnęła po prostu kogoś.
Tak? A kogo?
Nie.
Nie wiem, nie zrozumiałem.
Ja też nie zrozumiałem.
Ja usłyszałem, przejedźcie Ole.
<laughs> Co ty się mnie pytasz?
Ja mówiłem, przejedźcie Ole, proszę.
O.
Holy, holy
O, holy moly,
Ale czemu
moly.
guacamole.
O, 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 F jeden!
O!
F
Bo jesteś na pierwszym, a ja na
F jeden!
jeden.
szóstym. Znaczy na piątym, a ja na szóstym.
Cyk, cyk.
Nice.
Ty, ale Shepard wszystkich skasował.
No jestem pierwszy, tak? Jestem pierwszy!
Ale kurczę, ty.
Jak było wcześniej? Ja byłem... O, o, o ty szmato.
Dzięki, Shepard.
Ej, zepchnąłem, że mam Sheparda.
Ty kurw! Ty kurw! Szmato zajeb...
Zepchnąłem wam Sheparda.
O-o.
O.
Zepchnąłem wam Sheparda.
Oj!
Nie zestraj
Przepraszam!
Byłeś pierwszy, Shepard.
się, szmato.
No żeż kurwa.
Zepchałeś wszystkich.
Tak.
To przynajmniej oddałem ci, a nie
O,
Ale to, ale to nie
wszyscy.
lodziarką jedzie.
był, to nie był konflikt pomiędzy tobą a mną, po cholerę się wtrącasz.
A, okej, no dobra, to sorry, to przepraszam w takim razie.
Hogaty lodziarką jedzie.
Tak, to ja jadę lodziarką.
Czym jedzie?
Lodziarnią.
<laughs> Zaraz nie będzie jechał.
Lodziarnią jadę.
To jest pierwszy.
No już właśnie jadę.
Dostałeś?
<laughs> Tak, od wszystkich.
Dostał ode mnie.
Dostałem trzeci strzał właśnie, czwarty, przepraszam, bo jeszcze łobuzik mnie uderzył.
No ale dobrze, bo jesteś pierwszy, Hogaty do bicia, proszę go tam cim cim cim
Nie wiem? Ja wiem.
No.
pym pym pym. I dalej jedzie.
Nie, nie mam wam tego za złe.
I dalej jedzie.
Łobuzik mnie uderza cały czas.
Bardzo dobrze.
<laughs> Łobuzik, łobuzik, łobuzik. O Jezu, nawet Ola jeszcze uderzył. No to teraz zaliczyłem każdego.
Dobrze.
Wow.
<laughs> Rozumiecie, bo chodzi,
<laughs> Tak,
Niesamowite.
bo chodzi o...
Wow.
każdy dostał uderzenie.
Sze- szerokie horyzonty.
Co? <laughs> Co?
O, Z P dzisiaj ma jakiś taki mood.
Zepek ma dzisiaj, no? Gadanie, gadanie dziwnych rzeczy.
Ale by ci karma oddała, łobuzik.
Bez kitu.
Za to cofnięcie. <laughs> O kurczę.
Co?
A!
Nie, no...
Mówię, że mu prawie karma oddała za to cofnięcie łobuzikowi.
No do buzik. Znaczy...
Łobuzik mi to zrobił.
On zrobił taką wycofkę, wiesz, do mnie tą buggy rampą, ale był w duchu cały czas i prawie wypadł.
Ej, ale wjechałem w ciebie.
A...
I nie, nie cofnąłem się, tylko po prostu już jechałem, jakby zawróciłem od punktu.
O, no ale byłeś w duchu. W duchu byłeś, chłopie.
Jakby...
No. <laughs> O kurczę, tym samochodem to będzie ciężko.
O nie, on jest znowu ciężarówką jedzie.
No.
Którą ciężarówką? O nie.
Ciężarówką dużą.
Taką pustą, wielką.
Tą, tą ciężarówką, dobra.
Siema. O kurczę,
O.
Nara.
pieczone.
Nie.
Space program uruchamiam, space program.
Jest!
Dostałeś?
Tak.
Sorry.
Dostałeś? A wyleciałeś?
Nie.
Kur...
O kurczę, po jednym, po drugim, po trzecim.
Może go tam... Dobrze, proszę go tam...
No. To jest Battle Royale prawdziwy, bez kitu.
Proszę go tam, bo tam... Proszę go tam... Miotać nim o ściany.
O!
Przepraszam.
No.
O nie.
Tak, było, było uderzane od każdego. Każdy próbował mnie zatrzymać, to jest fakt.
Ajaj.
Wyśmienicie.
I już mnie doganiacie praktycznie tymi, tymi pojazdami.
No nie. Jeszcze nie.
Nie, nie, nie wiedź we
O, teraz
Prawej,
mnie, nie
nad,
prawej.
wiedź.
teraz nadgonicie, teraz nadgonicie i to tak łatwiutko. <laughs>
Wal, wywalcie go, wywalcie go tam, wywalcie go tam, wywalcie go tam,
A, Ola!
O kurczę, wywalił,
no! O,
Sorry, J-Fox.
wywalił mnie, wywalił.
ale go wywal...
Shepard pierwszy. Shepard pierwszy.
O, już nie,
Shepard pierwszy. O, już nie.
Shepard pierwszy.
już nie.
Hogaty pierwszy.
Już nie są pier...
Hogaty pierwszy.
Znowu ty.
Hogaty pierwszy, Hogaty pierwszy. No,
Dobra.
Shepard pierwszy.
nie.
<laughs>
Jak? Przecież on dalej jest pierwszy, Hogaty.
Wiem.
Przecież Hogaty teraz pierwszy.
No to co pierdolisz głupoty tam, do buzik?
<laughs>
<laughs>
No. Do buzik, ta tam.
Łobuzik, gada od rzeczy, nowe nie znałem.
O Jezu.
<laughs> Gada głupoty, nowe, nie znałem. Proszę go tam, osoba.
O! O!
No J-Pok! No J-Pok!
Pod nim przejechałem.
No ty rozumiesz, że on ciebie
Przepraszam!
Przejechałem pod nim.
puścił, a mnie wywalił?
Ja przepraszałem go, ale jechałem...
O, miałem tak ostatnio wiele razy nawet, powiem tak.
Łobuz!
Przepraszam.
Były takie momenty.
Mhm.
Pamiętam incydenty, momenty.
Dobra.
Incydenty, momenty.
Tak, były, były zagrane momenty, incydenty.
No i wypier...
O, kolejny! Kolejny tutaj do mnie się przycofał.
Co jest?
O, Shepard tuż za mną.
Jakie przycofał? Ja tylko skręcałem.
Nie, nie, nie.
Jakby ktoś mnie bił, to walcie też Sheparda najlepiej, bo on będzie zaraz pierwszy, o.
Tak jest, walcie też.
Nim
O!
O, już jest
Dostałem!
zastrzałem.
pierwszy. Już jest pierwszy.
Dostałem, nie, już nie.
No ale ja F-kę przepaliłem, a ty?
A, nie, bo mnie po prostu wywaliło.
Hogaty jest pierwszy.
Nie jestem pierwszy!
A, dobra.
No nie, jesteś
Shepard
A!
pierwszy.
pierwszy.
Nie no, jest pierwszy.
Nie, no drugi, mam dwa nawet.
Nie, no jesteś pierwszy, przecież mnie wywaliło.
Shepard jest pier...
Shepard jest pierwszy.
Shepard jest pierwszy.
Shepard jedzie, on jedzie, ale was
Niemiły.
wuja robi.
Ja po prostu robię to lepiej niż
Zrobił...
Shepardzik.
łobuzi.
Zrobił nas w wuja.
Robi was wuja, jak za każdym razem, to mnie dziwi.
Jedzie! No i...
Macie go do bicia ładnie.
No, ja tym go nie mam.
Shepardzika.
No czy ty jesteś normalny na
A, sorry.
Czy ty
głowie?
Czemu ty go uderzyłeś?
jesteś?
<laughs> Nie wiem.
Czy ty jesteś?
Ty jesteś szmatą, Shepard,
Oj, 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 oj.
A tak,
Przepraszam.
Jezus Maria.
tak, tak.
Zpek.
No, Shepard mnie wywalił tam na samym początku,
Tak jest.
Łobuzik jakiś
okej.
I did it.
głupi jest.
<laughs> Przepraszam.
I did it
Co jest?
No te powywalacie Shepardzika, będzie miło.
again. Łobuzik na pierwszym miejscu!
Chłop jest jakiś odklejony.
Shepard na pierwszym.
I to grubo.
Shepardzik mocno na pierwszym.
Nie, czy tak mocno? Ja zaraz,
Oj,
To...
zaraz fantomem wy będziecie mieć, jakby ja pewnie będę w ciężkiej
przepraszam.
Uderniemy go fantomami.
dupie. O, siema.
O,
O, nie.
czy cię ktoś dupnie, to nie wiadomo.
No właśnie, pewnie będziesz to
Czy chrupnie, czy
Czy cię ktoś
ty.
dupnie.
dupnie, czy nie dupnie? Tarara.
Ja bym cię dupnął, ale wiesz, możesz przejechać obok.
Kto to był w Amsterdamie? Ja czy Z? Co jest Z?
<laughs>
Chłop się na... Nie!
A kto był w Amsterdamie?
A? Nie wiem.
Zpek.
Przyznaj się.
<laughs>
Ja w dwa tysiące dwudziestym drugim, mam dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc jakby...
Okej.
Y,
<laughs>
Aha, dzięki Kamil.
No,
nie ma
Okay. Czy
przepraszam.
za to.
Shepard? Jakieś info? Halo, do Sheparda? Halo?
No.
Dostał fantomem.
Nie wiem, mnie Kamil rozjechał.
Dostałem.
<laughs>
Jakieś info,
Dostałem.
Dostał.
żeby Shepardzika dupnąć?
I nie jestem pierwszy. Pierwszy jest J-Pok
Ja jestem
Nie
Zasraniec.
daleko, to więc nie pomogę.
jestem.
J-Pok Zasraniec pierwszy.
Już jestem, już... Eee, niemiło mówisz.
O
J-Pok...
No kur...
Jezu, nie ty!
Ja cię to nie! Nie!
O!
Ja... Ej, co za...
Nie, no myślałem, że któryś z tych jedziesz takim małym gównem.
Co za dwa gnoje. Ja cię dupcę.
Ale sobie pomyśl...
Ale tu masz
Nie
Czy może ktoś
res, na respie byłeś, więc
mogę.
J-Poka tam piermandolnąć?
przynajmniej tyle.
Dzięki.
No i Sheparda przy okazji
Tam się
Ale już
też.
piermandolni.
trzeci raz jadę z tego respa.
I Hogatego przy okazji też, dziękuję.
Maciejku. Ja jestem pół za wami okrążenia, chłopie.
A!
Jak to wami?
No nie, to!
Sheparda, Sheparda pierwszy jest.
Ja dopiero ruszam. No, Shepardzik do walenia.
Łobuz, weź go.
Nie. Nie,
Wyjechał
Shepardzik
nie wyrobiłem.
za winkla.
przejeżdża.
Oczywiście łobuz mnie musiał wyprzedzić.
A!
No i Shepard wypadł czy nie w końcu?
No, kto we mnie wjechał?
Nie wypadł!
Dzięki, Ola.
Siedzę mu na zderzaku.
Nie, nie wypadłem.
A, jeden i drugi nie wypadł. O, no to koniec.
Nie no, łobuz, ty masz przekopę taką, że...
Dorwę cię, ty draniu.
Ale co ja zrobiłem?
No znowu mnie przejechałeś.
No.
Je?
Ale to ty na mnie wjechałeś, nie ja w ciebie.
Nie, to ty na mnie wjechałeś.
Nie, to ty na mnie wjechałeś.
Nie, to ty na mnie.
Ty, a jak tam?
O!
Nie, to ty na mnie.
Siema, chłopaki.
Zetmek nas ściga jeszcze.
Wal ich na łeb!
Nie!
Ty, Shepard leci!
Wal ich na łeb!
Jaki skam!
Debile!
A Kamil spadł w ogóle, a Shepard leci.
No.
Debile!
Wyłączył mi się ten hover jeszcze.
Ten co leci.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.